Dowodzący dzisiejszą uroczystością podpułkownik Dariusz Druszcz wydał komendę do przegrupowania pododdziałów brygady do defilady. Pododdziały właśnie się przegrupowują i za chwilę pojawią się ponownie na placu, aby zaprezentować się nam wszystkim. Drodzy Państwo, na placu apelowym gościmy dziś młodzież z klas o profilu mundurowym ze szkół średnich w Braniewie i Pasłęku. Są to uczniowie, którzy na co dzień współpracują z brygadą, szkolą się tutaj, a dziś maszerują pododdziały brygady i goście. Na czele pododdziałów maszeruje kompania honorowa dziewiątej Braniewskiej Brygady Kawalerii Pancernej ze sztandarem jednostki. Kompanię honorową, którą wystawił batalion zmechanizowany, prowadzi podporucznik Bartłomiej Łosiewicz. Za kompanią honorową maszeruje kolumna sztabów brygady, którą prowadzi podpułkownik Grzegorz Pieczkiewicz. Do trybuny zbliżają się dwie kolumny pierwszego batalionu czołgów prowadzone przez podpułkownika Mirosława Downara. A oto i nasi bohaterowie, żołnierze wchodzący w skład pierwszej zmiany polskiego kontyngentu wojskowego Łotwa. Na ich czele dowódca major Marek Potorski.
Witamy kolumnę batalionu zmechanizowanego, który prowadzi major Wojciech Kurzawa. Do trybuny zbliża się batalion dowodzenia prowadzony przez podpułkownika Sławomira Skwierczyńskiego. Gościnnie w Braniewie prezentuje się dziś również kolumna dywizjonu przeciwlotniczego z Elbląga. A teraz przed trybuną maszeruje młodzież z klas mundurowych. Na początek maszeruje kolumna Zespołu Szkół Budowlanych z Braniewa, a za nimi kolumna Zespołu Szkół Ekonomicznych i Technicznych z Pasłęka. A przed trybuną prezentują się teraz ułani ze Stowarzyszenia Szwadron Kawalerii imienia drugiego Pułku Szwoleżerów Rokitniańskich działającego w Starogardzie Gdańskim. Defiladę zamyka Orkiestra Wojskowa z Elbląga, którą prowadzi starszy chorąży Jacek Buczek. Szanowni Państwo, za chwilę dowódca uroczystości poda rozkaz odprowadzenia kompanii honorowej dziewiątej Braniewskiej Brygady Kawalerii Pancernej wraz ze sztandarem bojowym.